Podążaj za swoim czuciem, aby za tym czuciem podążać. Najpierw poczuj, <laughs> pozwól sobie na odkrycie tego poczucia, skontaktowanie się, skomunikowanie się z tym yy, czuciem. Do tego ma służyć cała praktyka, o której tutaj mówię. We wtorki ćwiczymy razem yy, i na całym moim kanale YouTube'a, Facebooka znajdziesz mnóstwo nagrań o tym, jak poczuć, a następnie podążać za tym, za tym odczuciem. Jest to coś subtelny, delikatny, cichy głos gdzieś tam wewnątrz ciebie. Każdy go gdzieś tam ma, ale często jest przykryty całym szumem, <laughs> szumem, który się dzieje gdzieś tam w naszej głowie i medytacja jest to proces, który ma ci ten szum pozwolić wyciszyć lub też wyłączyć. To już byłby ideał, gdybyśmy doszli do takiego momentu, że ten szum umiemy wyłączać, choćby nawet na chwilę, na takie momenty, aby skomunikować się z, ze swoim wnętrzem, poczuć, co tam, co tam się, co tam nam w duszy gra i za tym, co nam w duszy gra, mieć siłę, mieć odwagę, aby podążać. Zamiast podążać za swoimi myślami, podążamy za swoim czuciem. Taka jest główna różnica w całym procesie, do którego medytacja ma Cię doprowadzić. Nie myślimy o swoich myślach, <laughs> nie analizujemy ich. Często, gdy siadasz w spokoju, w ciszy, myślisz sobie, zajmę, teraz jest ta chwila dla mnie, pojawia się jakaś myśl i zaczyna się rozbierać na części pierwsze. Czasami właśnie w takich momentach przychodzą jakieś genialne pomysły nawet do głowy. Z tego względu powiedziałem Ci jakiś czas temu i kilka razy już powtórzyłem, ważne jest, aby mieć gdzieś pod ręką coś do pisania. Gdy coś przychodzi genialnego Ci do głowy, zapisz sobie gdzieś to i wrócisz do tego w odpowiednim momencie. Ale tu i teraz, w tej chwili, gdy myślisz sobie, to jest mój czas na medytację, mój czas na to połączenie i wyciszenie szumu w swojej głowie, w tym momencie te genialne myśli niech sobie poczekają, więc pozwalamy im, aby przepłynęły. Analizę tych myśli odkładamy sobie na kiedyś, na później i nie podążamy za nimi, nie biegniemy gdzieś w to miejsce, gdzie one tam wędrują, wręcz przeciwnie, budujemy przestrzeń, spokój po to, aby gdy pojawi się coś z Twojego wnętrza, gdy pojawi się jakieś właśnie uczucie, poczucie, to będziesz mieć tą pewność, że to jest to Twoje i że chcesz właśnie za tym iść w swoim życiu. Taka jest krótka definicja, podręczna definicja procesu medytacji.
Tak jak przy każdej praktyce, oczywiście do medytacji są jakieś przeciwwskazania, które warto wziąć pod uwagę, więc jeśli w Twojej głowie jest naprawdę kocioł, <laughs> dzieje się wiele, jest trudno, jakaś, czy, czy jakaś życiowa trudna sytuacja, nie mówię już oczywiście o lękach, o jakichś depresjach, trudnych stanach emocjonalnych, wtedy w ogóle nie mówimy o, o medytacji, wtedy taka praca z umysłem może Cię jedynie jeszcze bardziej wpędzić w czarną dziurę, więc w takich przypadkach zajmij się trochę innymi praktykami, a medytacja jest wtedy, czy zabieramy się za medytację wtedy, gdy wstępnie w Twojej głowie już jest jakiś porządek i czujesz swoją moc, czujesz, że możesz, ok, możesz się teraz zająć, zająć sobą. Cała praktyka jogi, czyli wszystko, co jest wcześniej, praca fizyczna, oddychanie, doprowadzić ma do tego, aby medytacja była możliwa, aby była łatwa po prostu, aby Twoje plecy były proste, gdy siadasz i nie musisz siadać w takich pozycjach, które zwykle nam się kojarzą z medytacją. Gdy myślisz sobie o medytacji, o osobie, która medytuje, to myślisz sobie, że ktoś siedzi, ma skrzyżowane nogi, proste plecy, zamknięte oczy, odpowiednio ułożone ręce. Oczywiście każda z tych rzeczy ma jakieś znaczenie i jedna po drugiej Ci zaraz o tym opowiem, ale ważniejsze jest sam fakt, samo to, że decydujesz się na pobycie ze sobą i myślisz sobie, ok, to jest mój czas na to, aby zapukać do swojego wnętrza. I to już jest pierwszy, najważniejszy krok. Cała reszta to już są szczegóły. Medytacji możesz spróbować nawet w ruchu. Jeśli codziennie pokonujesz jakiś dystans, jeśli ta droga jest Ci znana i nie będzie rozpraszało Ciebie to, co na tej drodze spotykasz, możesz wyjść i spróbować tak zwanej medytacji w ruchu, czyli na wdechu kilka kroków, na wydechu kilka kroków i jak złapiesz już taki rytm, że na przykład trzy kroki wdech, trzy kroki wydech. Po jakimś czasie już przestajesz myśleć o tym i rzeczywistość dookoła Ciebie przestaje istnieć i masz szansę wyłączyć cały szum w Twojej głowie i poczuć właśnie spokój, równowagę, wewnętrzną ciszę właśnie nawet w ruchu. Yy, oczywiście możesz spróbować i do tego tu również namawiam medytacji na siedząco. Yy, po to właśnie ćwiczymy całą jogę, aby plecy były proste, aby mieć yy, możliwość właśnie utrzymania prostych pleców, prostej głowy. Dzięki temu energia, która płynie w Twoim ciele, sprzyja, sprzyja wyciszeniu, sprzyja równowadze. Skrzyżowane nogi powodują, że energia z dołu ciała nie rozprasza się, tylko płynie z dołu do góry. Głowa prosto nad kręgosłupem, lekko zamknięte oczy. I jeśli Jeśli potrzebujesz, skup swoją uwagę tutaj właśnie między brwiami. Jeśli nadal chcesz jeszcze tak dopełnić wszystkiego, możesz nawet czubkiem języka dotknąć podniebienia miękkiego, zamknąć oczy, zwrócić swój wewnętrzny wzrok <laughs> na miejsce między brwiami. Ułóż ręce jedna na drugą w ten sposób. Możesz lekko połączyć ze sobą kciuki. Ułóż ręce wygodnie na udach, rozluźnij barki, rozluźnij ręce, trzymaj proste plecy. Jeśli Twoje plecy potrzebują, oprzyj je gdzieś wygodnie i spokojnie zacznij od wyrównania swojego oddechu. Wyrównaj swój oddech, pozwól mu równo płynąć i pozwól myślom przepływać spokojnie. Ustaw sobie jakiś zegar gdzieś z boku i w ten sposób to są dwa najpopularniejsze sposoby na to, aby doświadczyć tego stanu, który ma szansę zamienić się w medytację, w taką wewnętrzną ciszę pomiędzy Twoimi myślami, ciszę, w której połączysz się z tym wewnętrznym odczuwaniem i pomoże Ci to podążyć za tym, co się tam dzieje, za tym, co w Twojej duszy gra. Są takie dwa główne jeszcze podziały medytacji. Jest medytacja z jakimś aspektem i medytacja bez niczego. To, o czym do tej pory Ci mówiłem, to jest taka medytacja, gdzie starasz się stworzyć przestrzeń, gdzie jest takie słynne powiedzenie, kiedyś słyszałem, że biegną myśli, często tych myśli mamy tyle w naszej głowie, że jest ileś naraz, albo nawet na zakładkę. Gdy powoli ten potok myśli zwalnia, to znajdujemy nawet przestrzeń między myślami i ta przestrzeń w trakcie tego procesu medytacji wy, wy, wydłuża nam się. I szukamy właśnie tego miejsca pomiędzy myślami, tej ciszy, spokoju, wyłączania tego szumu w naszej głowie. Inny rodzaj medytacji to medytacja, gdzie masz mm, jakiś aspekt, masz coś, na czym skupiasz swoją uwagę, czyli tu jest najsłynniejsza medytacja, to jest mantra medytacja, gdzie masz jakąś mantrę. Najsłynniejsze to oczywiście Om, o którym wszyscy słyszeli, ale są też inne mantry. I to słowo mantra to jest, składa się z dwóch słów, czyli man, umysł i tra, oczyszczanie, czyli mantra, ma, dźwięk, który ma oczyszczać nasz umysł, wyciszać, uspokajać nasz umysł, a więc możesz skupić również swoją uwagę na dźwięku lub też na jakiejś figurce, czy na jakiejś e, jantrze, takim znaku graficznym, ale to są już bardziej, można powiedzieć, złożone formy medytacji i często, gdy zaczynasz swoją przygodę z medytacją, to te różne aspekty mogą spowodować, że zaczniesz o tym myśleć, jakby analizować, po, patrzeć na to wszystko z różnych stron i stracisz, stracisz swoją uwagę, stracisz taki spokój i, i tą równowagę, która ma być jakby samym celem tej medytacji. Więc może na początek spróbuj znaleźć trochę wewnętrznej równowagi, spokoju i zobacz, jak się w tym poczujesz. Usłysz swoje poczucia, zobacz, co tam gra wewnątrz i napisz w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia. Jeśli już medytujesz, napisz, jakie są medy- Twoje doświadczenia do tej pory. Jeśli nie medytujesz, jeśli jest coś, co Cię powstrzymuje przed tym, to również napisz, bo to jest ciekawe, co Cię powstrzymuje przed tym procesem. Ja przez wiele lat yy, przyznaję, przez wiele lat już yy, miałem to połączenie <laughs> z tym poczuciem wewnętrznym gdzieś, yy, taki głos wewnątrz, że poświęcaj dużo czasu, więcej czasu na medytację. Zrób to, na pewno będzie to yy, dla Ciebie wartościowe, wiele z tego wyniesiesz. Jest to yy, taki głos, który za mną chodzi już od wielu lat i między innymi dlatego postanowiłem jakiś czas temu nagrać tą, tą serię o medytacji dla Ciebie, również z inspiracji dla samego siebie, tak aby więcej czasu poświęcić temu tematowi, więcej czasu poświęcić tej praktyce. I to dzisiejsze nagranie, które w pewnym sensie konkluduje całość tego tematu medytacji, podążaj za swoim czuciem. Jest to moje przesłanie w mojej praktyce, tak aby, ponieważ ta medytacja nie jest tylko takim pustym procesem, który ma być, powiedzmy, wyłączeniem Ciebie z rzeczywistości, wyłączeniem Ciebie ze świata. Wręcz przeciwnie, stworzenie tej przestrzeni ma dać Ci wgląd w Twoją głębię, ma spowodować, że masz dostęp do rejonów, do które gdzieś są za cicho zwykle, są przykryte i gdzieś to Twoje bogactwo, które jest w jakimś zakamarku Twojej duszy czy Twojego serca, może nigdy by nie rozbłysło, nie rozwinęło się, nie rozkwitło, gdybyś nie poświęciła, nie poświęcił jemu uwagi. Więc niech ta medytacja będzie takim procesem wejścia, drogą wejścia po Twój skarb wewnętrzny. Tego Ci życzę. Podziel się w komentarzu swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w tym temacie. Wszystkiego dobrego. Podążajmy za naszym czuciem, aby za nim podążać, najpierw pozwólmy sobie, uruchommy, uruchommy to czucie, pozwólmy, niech ono kwitnie, niech się rozwija, a następnie wybierzmy, wybierzmy, w którą stronę będziemy chcieli się z nim wybrać. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia.